Siema, witam was w moim pierwszym odcinku z nowo zaistniejącej serii Pora na przygodę. Ja jestem Skip, na pewno mnie jeszcze nie znacie, bo pff, ja was sam rozumiem, bo ja dopiero zaczynam w tej branży. No, jestem zielo, jak, tak jakby zielony. No, ale sądzę, że uda mi się coś dla was takiego fajnego przygotować. Więc zaczynamy moją rozgry- zaczynamy naszą rozgrywkę. Na początku parę, zetniemy sobie parę drzewek. No i cóż, cóż mogę wam powiedzieć o tej serii? Będzie to taka, będzie to taka survivalowa seria. Najważniejsze, co będziemy musieli zrobić w tej grze, to przetrwać. Sądzę, że ten, że się wam spodo- że seria wam się spodoba. Ja, ja będę się do niej bardzo starał. Jest to moja taka pierwsza seria. Jeszcze nigdy za nic takiego się nie brałem. I no. I gramy. Zobaczymy, co tam będzie. Jak widzicie, wygenerowała mi się, wygenerowała mi się bardzo fajna mapka, na której, na której warto się wbudować nawet już na miejscu spawn. Mamy tu bardzo, mamy tu bardzo fajnie taki cypelek, taki <laughs> no, cypelek z wody, na którym może się, może gdzieś tu się w pobliżu wbuduje. Lubię ogólnie takie miejsca w lasach albo gdzieś w pobliżu. No ale dobra. Zróbmy sobie najpierw zróbmy sobie najpierw rzeczy, po, yy, narzędzia potrzebne. To zróbmy sobie kilof i siekierę. Na razie tylko te narzędzia mi się przydadzą. Więc teraz ruszymy w poszukiwaniu, no, będziemy zbierać jeszcze drewno i poszukamy już, yy, będziemy szukać już powoli węgla. Z tym nie, yy, z tym nie będzie za dużo problemu z drewnem. Drewno jest wszędzie. A węgiel też się gdzieś znajdzie, na pewno.
O, świnka! O, dawaj, dawaj mięso, dawaj mięso, mięso, świnko. Świnko, dawaj mięso, mięso, mięso chcę. Dawać mięso. Mięso na stół. Mięso. O, mięso. Lubię mięso. Więcej. Więcej mięsa. Świnka. Brać świnkę, na świnkę. A, świnka. A masz. Jest. Więcej mięsa. Creeper. Uciekamy. Creeper. Przed creeperem. Creeper jest zły i niedobry. Chce nas zabić. Tu będziemy jeszcze trochę więcej węgla i ruszymy w poszukiwanie węgla. Drewna, znaczy poszukamy więcej i ruszymy w poszukiwanie węgla. <laughs> Ma słowa. No, trochę mi się pomyliło. Przepraszam. No to gdzie może być węgiel? O, zarąbiście, glina. Fajnie, że glina. I to aż tak fajnie mi się trafiło, że na sam początek. Ja osobiście nie robię dużo z gliny, wolę takie trady-, tradycy-, y, takie tradycyjne, jeżeli chodzi o domki. Nie buduję za dużo z cegły. No ale pff, może się przydać. Może zacznę. Dla was. Świnko, świnko, powiedz przecie, gdzie jest węgiel? No tu szukajmy węgla. Gdzie może być węgiel? Wungiel, dawać wungiel. Dajcie wungiel. Lubię wungiel. Dajcie wungiel. Noc się zbliża. No cóż. No jak sobie... O, jaskinia jakaś. No, ta, taka rozpadlina, ale to powinien być wungiel. Będzie wungiel? Nie będzie. No cóż. Kończę dzisiaj... No, dzisiaj... No, kończę odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie. Na razie.